Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj chciałem troszeczkę powiedzieć o działaniu złego ducha, czyli zły duch może nas dręczyć i to jest prawda, kiedy się dużo modlimy, przeważnie kiedy się modlimy na różańcu, to jest przecież broń przeciwko szatanowi. Wtedy mogą pojawić się dręczenia w naszym życiu. I teraz jakie te dręczenia mogą być? No to tu podam ze swojego jedynie przykładu, że mogą to być bluźnierstwa na przykład. Te bluźnierstwa mogą wystąpić podczas modlitwy, na przykład w kościele przed Przenajświętszym Sakramentem, kiedy się modlimy na różańcu, bądź w domu, kiedy się modlimy, bądź mogą też wystąpić bluźnierstwa, bądź jakieś podszepty, bądź coś właśnie w tym stylu. Czyli chodzi mi ogólnie o udręczenia. I my czujemy wyraźnie wtedy, że to jest zły duch. I teraz o co chodzi? Czyli mogą też wystąpić, kiedy coś robimy dokładnie, czyli przykładowo robimy śniadanie, bądź robimy kolację, jakiś posiłek, czyli zaczynamy się czymś zajmować, bądź wyciągamy naczynia ze zmywarki, czyli też takie coś może być i tu w tym wypadku też może wystąpić działanie złego ducha, czyli ono się właśnie objawia. Ja zauważyłem, że w takich momentach, kiedy człowiek jest zajęty i coś robi. I teraz, jeżeli nie wie, jak się temu przeciwstawić, to zaczyna coraz szybciej tą czynność daną robić. Czyli przykładowo jak robi kolację bądź robi śniadanie, to zaczyna czuć te dręczenia tutaj w jakikolwiek sposób i zaczyna szybciej smarować te bułki, przykładowo szybciej kroić jakąś szynkę, szybciej kłaść te talerzyki i tak dalej, żeby uciec przed tym. Czyli o to chodzi, żeby uciec. Czyli człowiek tak reaguje, jak to się zaczyna dziać. I na przykład podczas wyciągania talerzy ze zmywarki, czy ja taki miałem, to jest też mój przykład, że zaczynam wtedy nerwowo i bardzo szybko wyciągać te naczynia, żeby to jak najszybciej wyciągnąć i żeby uciec od tej pracy i od tych dręczeń. I wtedy rzeczywiście tak się dzieje, że jak się usiądzie, to te dręczenia mogą jeszcze być, ale one już są słabsze. I teraz co ma na celu ten zły duch? Przecież on nas dręczy po to, żebyśmy my po prostu przede wszystkim wpadali w jakąś panikę, czyli tak jak mówiłem o tych naczyniach, że zaczynamy wyciągać coraz szybciej te naczynia, zaczynamy czuć się po prostu jakby Nieswojo, czuć się niespokojni i uciekamy przed tym. Czyli to dokładnie o to mu chodzi, o to, że zaczynamy przyspieszać. Czyli dokładnie kiedy on nas zaczyna dręczyć, my zaczynamy przyspieszać. I to samo z robieniem kolacji. Kiedy to się na przykład odbywa podczas robienia kolacji, wtedy my znowu zaczynamy przyspieszać. Kiedy to zaczyna występować podczas modlitwy w kościele, tak jak mówiłem, przed Przenajświętszym Sakramentem, wtedy my znowu zaczynamy przyspieszać i ten różaniec mówić po prostu jak najszybciej, żeby uciec od tego. I taka jest reakcja na początku, jeżeli się nie wie, jak zareagować, żeby on uciekł, czyli żeby on odszedł właśnie w tym danym momencie. I tu ja powiem, że to też jest łaska Boża, czyli pokazanie tego, w jaki sposób mu się przeciwstawić, czyli jak mu się przeciwstawić w każdych tych jednych sytuacjach trzeba zwolnić, czyli jakby na przekór. On chce paniki, on chce szybkości, on chce naszej nerwowości, czyli wprowadzić nas w takie właśnie stany panika, nerwowość, szybkość, ucieczka. Czyli przeciwstawienie się temu polega na zwolnieniu dokładnie tych wszystkich ruchów. Czyli jeżeli modlisz się przykładowo przed Przenajświętszym Sakramentem na różańcu i przychodzi ci ta myśl i w tym momencie przykładowo oglądnąłeś ten filmik i coś takiego się pojawia, to wtedy zwolnij, czyli wtedy zacznij wolniej mówić dokładnie ten różaniec, a zobaczysz, że on ucieknie, że on ucichnie. Przykładowo, jeżeli słyszysz bluźnierstwa, zobaczysz, że te bluźnierstwa odejdą. I to samo przy robieniu posiłku, czyli to też są przykłady, które ja doświadczyłem, których ja doświadczyłem, bądź przy wyciąganiu naczyń, bądź przy jakimś innym, przy malowaniu przykładowo mieszkania też takie coś było, czyli wtedy zwalniasz o 50% dokładnie swoje ruchy, czyli zaczynasz dokładnie smarować tą bułkę bardzo powoli, czyli to jest właśnie to jest przeciwstawienie się jemu. Zaczynasz nóż powolutku odkładać, kubek nalewać herbaty bardzo powoli, czyli to jest jakby na przekór temu, nie? On cię chce wpędzić w tą panikę, żebyś ty to szybko robił, a ty, wiedząc o tym oczywiście, że to jest on, że on cię dręczy, zaczynasz te wszystkie ruchy dokładnie o 50% robić wolniej i on wtedy odejdzie. I odejdzie i odchodzi zawsze, bo to mówię ze swojego doświadczenia. Często jest też tak, że ja zapominam o tym. Ja zapominam o tym i to dręczenie może trwać przykładowo 15-20 minut, ale pojawia się też bardzo często łaska Boża i wtedy ja sobie przypominam o tym, żeby zwolnić te na przykład modlitwę bądź te wszystkie czynności, które w danym momencie robię i właśnie on mnie wtedy, ten zły duch, dręczy. Czyli to jest też łaska Boża właśnie o tym przypomina i to jest bardzo skuteczne i wtedy on w 100%, mówię, odchodzi. Także dzisiaj tym się dzielę króciutko. Dziękuję, z Panem Bogiem.